Napięcie powierzchniowe to, tak jak tutaj widzicie, jest pewien owad. Owad ten nazywany jest nartnikiem i on potrafi utrzymywać się na wodzie. Utrzymuje się na wodzie właśnie dzięki takiemu napięciu powierzchniowemu. Jak to działa? Jak możecie sobie zauważyć, w miejscach, gdzie on dotyka tej wody, są pewne takie wgłębienia, ta woda się ugina. To trochę tak, jakby ktoś na wodzie położył sobie jakąś folię i tą folię po prostu uginał, tak? Czyli jakby ta woda była pokryta jakąś taką błoną folią. W tych miejscach, w których się ugina, to tak jakby się troszeczkę to wszystko kurczyło. I dzięki temu, że tam się kurczy, ten nartnik jest w stanie utrzymać się na powierzchni. Więc samorzutne kurczenie się powierzchni cieczy nazywamy napięciem powierzchniowym. Czyli samorzutne kurczenie się powierzchni cieczy to jest napięcie powierzchniowe. I właśnie przyczyną takiego zjawiska jest to, że te cząsteczki się wzajemnie przyciągają, dobra? Czyli ten nartnik może stać sobie na tej wodzie spokojnie, bo woda się troszeczkę kurczy, czyli mamy napięcie powierzchniowe spowodowane tym, że cząsteczki się wzajemnie przyciągają. Super, mamy to.